Gdzie się podziały tamte dziewczyny? Ich rozwichrzone, bujne czupryny, ich krok sprężysty, postać wysmukła, oczy błyszczące i pierś wypukła. Gdzie ich tak częste figle i psoty, gdzie radość, humor, chęć do roboty?
To jest ten budynek, gdzie jest obecnie drugie liceum ogólnokształcące. Ten budynek w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym został zbudowany i wtedy zostało, powstała pierwsza szkoła średnia w Augustowie, a mianowicie seminarium nauczycielskie. To seminarium, to seminarium nauczycielskie trwało do może trzydziestego siódmego roku, bo potem stopniowo seminarium było likwidowane i równocześnie z likwidacją seminarium powstawało gimnazjum i liceum ogólnokształcące, a więc już nasz przodek, chociaż traktujemy seminarium jako nasz przodek właśnie, bo, bo, to, myśmy, bo to była ta pierwsza szkoła średnia w Augustowie. Więc szkoła, gimnazjum i potem liceum, bo organizacja przed wojną była podobna jak teraz. Z tym, że gimnazjum było czteroletnie, a liceum było dwuletnie i liceum było, były sprofilowane, a więc profil matematyczno-fizyczny, przyrodniczy, humanistyczny, jeszcze tam biologiczno-chemiczny mógł być, o właśnie w ten sposób to wyglądało. Więc pierwsi maturzyści przed wojną byli w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, a więc tuż przed, tuż przed wybuchem, tuż przed wybuchem wojny. Grajewski Antoni, wybitny, wybitny matematyk, chyba najlepszy w tym czasie w gimnazjum. Huszcza Zygmunt. Może to był rok siedemdziesiąty ósmy, siedemdziesiąty dziewiąty, a więc odwiedził naszą szkołę. Przyjeżdżając tutaj, odwiedził jednocześnie naszą szkołę i mieliśmy spotkanie z generałem Huszczą. Gimnazjum i liceum odrodziło się w czterdziestym piątym roku.
W tamtym budynku, w którym jest obecnie drugie liceum. Budynek w czasie wojny był zdewastowany, pozbawiony drzwi, okien i tak dalej. Więc <clears throat> przedwojenna nauczycielka, wybitna matematyczka i przede wszystkim wybitny pedagog, świetnie przygotowywała ludzi na studia na przykład, więc zajęła się uruchomieniem tej szkoły. A więc pierwsi kandydaci, między innymi ja, no i, i starsi kandydaci i tak dalej, zajęliśmy się ściąganiem <clears throat> drzwi, okien, które zostały wcześniej przez żołnierzy wyciągnięte do budowy bunkrów. I z powrotem ściągnęliśmy to do szkoły, uruchomiliśmy szkołę. Szkoła rozpoczęła zajęcia gdzieś tam być może w maju, może się tam mylić o, o jakiś miesiąc, a może w kwietniu. W każdym razie e, wtedy był początek roku szkolnego. Rok szkolny trwał do końca lipca, potem mieliśmy jeden miesiąc wakacji. W ten sposób zaliczyliśmy sobie jedną klasę. W roku pięćdziesiątym zdawałem maturę. Skończyłem klasę matematyczno-fizyczną. Chciałbym wymienić takich naprawdę e, szczególnie wyróżniających się nauczycieli. Wymieniona przeze mnie pani Mikołajewska.
Od matematyki.
Matematyka. Matematyka, ale matematyka, fizyk, fizyki również uczyła, no bo ze względu na braki nauczycielskie i brak, brak fachowców. No więc niesamowicie wymagająca. Miałem czasami z panią Mikołajewską na pienniku, bo niedobrze jej się robiło, jak zobaczyła kogoś, który, kto był w tym czasie, kiedy powinno się odrabiać lekcje, był na boisku, a ja często chodziłem na boisko. Siedziałem na, na boisku. No więc już przyzwyczailiśmy się do tego, że bardzo często człowiek był pytany następnego dnia i to jeszcze tak, że przeważnie wykazywano mu, że nic nie umiał. Więc tam było również kilka pokoi dla nauczycieli, więc ona była osobą samotną i całe życie mieszkała w szkole. Więc ona wszystko widziała, opiekowała się również tym ogrodem szkolnym, który tam jest. Tam było, tam było bardzo wiele kwiatów. Drugą taką nauczycielką wyróżniającą się głęboką wiedzą, erudycją była pani Bielawska. Nauczycielka łaciny przede wszystkim. Łaciny, ale na, znawca historii starożytnej. Potrafiła to bardzo obrazowo i pięknie przekazywać uczniom wszyscy, tą swoją wiedzę.
Potrafiła organizować jakieś dodatkowe zajęcia, przykładowo spotkania wieczorne z zainteresowanymi i oglądanie gwiaździstego nieba. A jak wiecie, jeśli chodzi o nazwy, to jest cała mitologia. Tak, na niebie, więc to ją pasjonowało i ona nam to wszystko tak obrazowo przedstawiała. Następnym z nauczycieli, takim wybitnym, to był Kacper Rogowski. Uczył wychowanie fizyczne, historia i geografia. Nawet gdzieś zapisałem, znalazłem zapis, że był nauczycielem chemii i był tym organizatorem sportu w Augustowie w ogóle, a szczególnie w liceum ogólnokształcącym i potem dalej w liceum pedagogicznym, bo pracował również w liceum pedagogicznym.
A zawsze pani chciała być nauczycielem?
Zawsze. Od małego, od dziecka.
Tak od dziecka. I tak zawsze biologia, czy...
Więc nie, nie, to znaczy nie, nie było to sprecyzowane. W każdym bądź razie, ponieważ moja mama bardzo lubiła kwiaty i u niej rosły te kwiaty, więc było tych kwiatów dużo, na wsi mieszkałam, więc ja ustawiałam te, te kwiaty, które były moimi uczniami w rzędy jakieś tam i lekcje <laughs> prowadziłam dla nich, za liście szarpałam czasami, to miały być uszy. <laughs> Zawsze chciałam, żeby pracować w szkole i no bardzo lubiłam swoją pracę. I tak jak wiele ludzi tam narzekało, to na uczniów, to na coś tam, tam, że ja nie narzekałam. Zawsze mówiłam, że jak wchodzę do szkoły, to jestem młodsza, zdrowsza i ładniejsza. <laughs> Bo zaraz jakoś tak mi się humor poprawiał, bo to tacy wszyscy młodzi, wszyscy radośni.
Od dziecka, od szkoły podstawowej to ja w ogóle chciałam być nauczycielką. I jak poszłam do szkoły, jak mi się to wszystko podobało, ja przychodziłam do domu, a że miałam dwie młodsze siostry, a jeszcze koleżanka z sąsiedztwa, moja rówieśnica, no to sadzałam na stołeczki, na krzesła, karteczki i dyktanda piszemy, rachunki, jak to się <laughs> wtedy mówiło. O tym marzyłam i byłam bardzo zadowolona, że ja tą nauczycielką zostałam.
Ja po, początkowo to z musu, z musu, a potem już się przyzwyczaiłam, potem już bym nie, nie zmieniła na nic, już potem nie zmieniłabym na nic.
No to tak, tak się ułożyło, że poszedłem na studia nauczycielskie, no i chciałem być, tak, chciałem być nauczycielem. Z tym, że To jest, różni się trochę praca dyrektora i praca nauczyciela. Dyrektor ma na przykład w zależności tam od zarządzeń maksimum jakieś dwie klasy, w których uczy jakiegoś przedmiotu, a resztę, czyli kilka godzin tygodniowo tylko, a potem no, dużo tych obowiązków administracyjnych przede wszystkim. No i planowanie pracy, szkoły i tak dalej, i tak dalej.
Uczyłam się w szkole wiejskiej, to już była taka szkoła średnia, taka prywatna, bo to było zaraz po wojnie, wiecie, ja się urodziłam w, osiem, w trzydziestym pierwszym roku. I potem mnie akurat zastała wojna, parę lat w ogóle nie chodziłam do szkoły. Potem nauczyciele z tamtych stron postanowili szkołę. Jeszcze trwał front, jeszcze była wojna, ale już zorganizowali nauczanie. No i ja poszłam do tej szkoły. Później tą szkołę rozwiązali i ja poszłam na taki kurs nauczycielski. I rok byłam na tym kursie nauczycielskim. A po tym kursie nauczycielskim, to było w Bielsku Podlaskim, tam uczyła się młodzież przeważnie starsza. Ja należałam do wyjątków, że, że byłam z tego młodszego rocznika. Większość z nich poszła do pracy, a ja poszłam do liceum pedagogicznego, do Białegostoku. I po dwóch latach tam nauki zrobiłam maturę.
I organizowali stale jakieś wieczorki, jakieś spotkania, jakieś wyjazdy, zawsze coś się działo. No i mnie wszędzie ciągali, już moja rodzina okresowo <laughs> miała tego <laughs> dosyć, bo ja zawsze gdzieś musiałam tam być. Dużo w góry się jeździło, tam ja ze wszystkimi prawie klasami to miałam Zakopane, tam Kraków, Wieliczkę i tego, a teraz to patrzę, wszystko za granicę jeździ.
Małgorzata Mędlewska była taka sportsmenka i ona chyba tenis stołowy tam yy, uprawiała. I ich ośrodek był w Przewięzi. To ona z kierownictwem tego ośrodka zawsze załatwiała naszej klasie wyjazd na wiosnę za darmo do tych domków. Jak już maj, czerwiec, to my wyjeżdżaliśmy i za to, że te domki, no klasa musiała sprzątnąć i teren uporządkować po zimie, to my za darmo tam nocowaliśmy i sobie byliśmy na biwaku.
Spływy kajakowe, bo to ten jeden spływ kajakowy, co to takiego, to co ja pokazywałam, te, a, po, a tak to normalne spływy kajakowe były y, Czarnohańczą i tego, i potem y, kończyliśmy na Sajno, na Sajnie.
Tak, tak,
To wspominam z przyjemnością te spływy kajakowe. Co roku z Jędrzejewskim prowadziłem te, chodziłem, potem z tym y, Z Sobieszczańskim chyba ze dwa razy. No i kiedyś nasz ten spływ kajakowy, przyjechała ekipa, spływ kajakowy sfilmowali.
Pan Jędrzejewski organizował spływy kajakowe. A więc każdego roku było kilka spływów kajakowych kanałem augustowskim, czy też przypuśćmy jakieś krótsze wypady na jeziora lub też kilkudniowe.
I młodzież, żeby jakoś tak zachęcić, organizowałam dla nich biwaki, ogniska. Spadł pierwszy śnieg, to my do lasu na spacer. Umawiałam się z nimi w niedzielę, w wolnym czasie. A jak miałam swoje lekcje, to oczywiście szłam prawie ze wszystkimi klasami, szłam wtedy, żeby tak to, to pierwsze zderzenie się, czy to z zimą, czy to z wiosną, żeby było takie wspólne, takie razem.
A w zasadzie szkoła przez cały czas istnienia była znana właśnie z tych organizacji zajęć pozalekcyjnych. Już przed wojną między innymi dyrektor Jaworski planował tak zwane zielone lekcje. Jakie to były zielone lekcje? Po prostu lekcje, które odbywały się w terenie. Bardzo dużo było takich zajęć, normalnych zajęć lekcyjnych, które odbywały się w terenie. Potem w liceum ogólnokształcącym przede mną był pan Jędrzejewski. Dyrektorem był pan Jędrzejewski. Był zapalonym turystą, a więc organizował różnego rodzaju wędrówki. A więc przypuśćmy, znane były wędrówki organizowane przez pana Jędrzejewskiego na bagna biebrzańskie. Ludzie wracali straszliwie utrudzeni, bo to były rzeczywiście bagna.
Hufce pracy. To byłam ze swoją klasą na hufcu pracy w tym, w jakimś P G R-ze, już nie pamiętam jaki to P G R. No i bardzo fajnych miałam chłopców. Ja jeżeli miałam wychowawstwo, to zawsze prosiłam razem, żeby z chłopcami. Nie lubiłam klas <laughs> żeńskich, <laughs> tylko razem z chłopcami. I chłopcy ciężko pracowali, bo, bo chłopcy wozili zboże, bo to w P G R-ze było, wozili zboże i tak, oni dobrze da-, zarobili nawet. No i tego, zajechałam ja i tam położyliśmy się, a tam pchły, straszne pchły. O Jezu, jakie straszne pchły były. No niestety jakiś, nie pamiętam, jakiś proszek coś kupiłam czy coś, poprysk, te, wysypałem, wysypałem te, te pchły.
Młodzież samochodami wywozili gdzieś tam daleko na pole. Było i bliżej, ale było i dalej. Było pielenie buraków. Było koszenie. Gdzieś tu nawet wczoraj znalazłam takie zdjęcie, jak ja tam stoję na polu przy jakichś snopkach. <laughs> Oczywiście ja tych snopków nie znosiłam, ale ja do swojej dyspozycji to dostałam. Albo tak zwany dokart, to taka była dwukółka zaprzężona w konia. I ja wtedy tak od grupy do grupy jeździłam na tym koniku. Albo raz dostałam takiego fajnego konika, który tylko był pod siodło i raz mnie ponosił. No przede wszystkim bieg cwałem cały czas, a mnie tylko warkocz powiewał, jak amazonka. Wreszcie chciałam go tu zatrzymać, tu skręcić, a on nie tego, to ja i tak w rów. Na szczęście, szczęśliwie przez ten rów na nim przeskoczyłam, bo i siodło było też. Ale innym razem znowu dostałam takiego konia, takiego pociągowego konia, bo wtedy nie było traktorów, a końmi orali. W Pegarach też. No i ten koń, taki wielki, był bardzo wysoki, jadę na nim. Ale on po pewnym czasie zawraca. Nie było siły, żeby go dać naprzód.
Wtedy były bardzo modne obozy wędrowne. Ja sam uczestniczyłem, ale będąc przede wszystkim w liceum pedagogicznym, jako nauczyciel jeszcze, więc sam organizowałem bodajże może w dwudziestu obozach wędrownych. Zwiedziłem wzdłuż i wszerz góry Stołowe.